O skandalicznej sprawie poinformowała wrocławska Gazeta. W jednym z kościołów podczas mszy ksiądz miał stwierdzić, że epidemia koronawirusa jest między innymi karą za homoseksualizm i życie w grzechu. Redakcję poinformowali o tym incydencie zbulwersowani parafianie. W niedzielę zalecenia związane z zachowaniem ostrożności i higieny przekazywano również z ambion większości kościołów. W niektórych odczytywany był też list ministra zdrowia zawierający liczne wskazówki postępowania w razie gdyby epidemia dotarła do Polski. Podaje gazeta, ksiądz odprawiający mszę w kościele pod wezwaniem świętego Archanioła we Wrocławiu miał wykorzystać ten moment, by wygłosić wyjątkowo skandaliczną i absurdalną tezę. Kara za homoseksualizm i za pary, które mieszkają razem bez ślubu. Gazeta cytuje jedną z mieszkanek miasta, panią Patrycję, która uczestniczyła w niedzielnej mszy. Zgodnie z jej relacją duchowny podczas kazania bardzo żywiołowo dowodził, że maseczki i żele antybakteryjne nie pomogą nam w walce z koronawirusem, bo tylko modlitwa może ochronić ludzi. Tłumaczył, że epidemia to kara boska za życie w grzechu, za homoseksualizm, za pary, które mieszkają razem bez ślubu i za tych, którzy mordują nienarodzone dzieci. O Chińczykach powiedział, że są brudni, jedzą nietoperze i martwe płody. Mam znajomych z Chin i Japonii, na pewno nie są brudasami i z pewnością nie jedzą płodów. Zagotowało się we mnie, mówi informatorka gazety. Myślicie, że sytuacja jest aż tak drastyczna, jak opisują to media, czy to raczej kolejny atak na Kościół? Czekam na waszą opinię w komentarzach, tymczasem kliknij ten film, a zobaczysz fakty o Kościele, o których ten wolałby zapomnieć. Cześć!